Dostałem dzisiaj paczkę. Już polecone z kartami. Pokażę wam, co kupiłem, bo kupiłem trochę sztuk do kolekcji. Także za chwilę to obadacie. Karty od użytkownika Sport for Fun. Polecam użytkownika. Jak macie jakieś braki, to polecam zobaczyć, czy u niego coś nie jest. Chociaż jedna karta jest wyjątkowa. Już ją widzę. Kupiłem, z tego co pamiętam, 7 kart, 7 sztuk. I dobra, lecimy od początku. Dobra, chowamy folijkę i mamy pierwsze dwie karty, to jest Champions League. I mamy Aleksandra Mitrowicza One to Watch. Na karcie jeszcze z Anderlechtu, teraz wiadomo Fulham. Widać, nie widać, taka ciemno. Nie wiem, czy widzicie tą kartę. No, taka karta. Aleksander Mitrowicz. I druga karta z Champions League to jest Rising Alaba, jeszcze z Bayernu. Rising Alaba. Także dwa braki z tej kolekcji. Z kolekcji Kick-Offu przyszły trzy karty. Są to dwa fansy, czyli najnowszy nabytek Bayernu Daley Blind, Albin Ekdal, czyli piłkarz Spezii, z tego co pamiętam, teraz gra w Spezii. I zawodnik, który zakończył przedwcześnie karierę, czyli Martin Hinteregger, obrońca austriacki. I jeszcze dwie dodatkowe karty. Tak, zacznijmy może od tej. Do kolekcji autografów dołączyłem 3 z 4 kart z FIFA tej pierwszej. Tam były 4 sygnatury, dołączyłem 3, bo Pique poszedł do kolekcji Barcelony. Ale teraz doszła trzecia brakująca karta, czyli Robben. Tak, Robben. I tutaj do kolekcji kart Barcelony bardzo wyjątkowa karta z Ligi Hiszpańskiej Sergio Busquets Edition Limitada. Taka piękna kartka, bardzo mi się podoba. Nie dziwię się, że Kruszyna kiedyś zbierał. Taka zajebista karteczka. Jest naprawdę przepiękna. Podoba mi się kurewsko. Przy okazji za niedługo prawdopodobnie będzie filmik z całym albumem kart Barcelony, więc się szykujcie, tak to wyglądało pod światło. Dobra, także tak to wygląda. 7 karteczek, czyli jeszcze raz. Sygnatura Arjena, Buski, Hinteregger, Edgar, Blind, Alaba i Mitrovic. Także tak to wygląda, to dochodzi do kolekcji.
I co, siema. Siema, przed chwilą wróciłem do domu. Stwierdziłem, że nagram jeszcze raz jeden unboxing, czyli ta paczuszka, w środku są mangi. Uzupełnienie mojej ukochanej serii. Ja wam pokażę, co dokładnie jest w środku. Jeżeli nie pomyliłem, to powinny być te dwa tomiki. Tak, są te dwa tomiki, o które prosiłem. W środku nic nie ma. Tu nie ma żadnego paragonu. Nie jest on w środku mang. Sprawdzimy to. A są to dwa tomy serii Death Note'u. Tom ósmy. Nazywa się on Cel. Tom ósmy Cel. Kreska. Wiecie. Tak to wygląda, tak wygląda obwódka ósmego tomu. Manga sama z siebie. No, to co dotąd. Dużo tekstu ogólnie. I po tym zamówieniu brakuje mi już tylko tom siódmy do kolekcji. Także... O, tu jest coś. Zapomniałem. To co zauważyłem. A tu jest paragon. A tu jest paragon. Do drugiego tego nie ma. Dobra, tutaj jest dopiero. Ale mamy zakładeczkę. Zwykłą zakładeczkę. Księgarnia Atut. No, tutaj no i tutaj. Dziękujemy za zamówienie. Miło, że wspierasz moją księgarnię. Nie ma sprawy. Także polecam zajrzeć na Atut. <clears throat> No, także możecie zobaczyć Atut księgarnia. Jak ktoś potrzebuje, to zapraszam. Chcę tam zobaczyć. Także to ósmy Death Note'a, jeszcze tom ostatni, czyli tom 12 całej serii. No tu okładka, powiem wam szczerze, jak się widzi tą okładkę pierwszy raz, to robi wrażenie. Naprawdę cudowna okładeczka. Podoba mi się bardzo. Teraz na tom 12. Brakuje mi właśnie tom siódmy, żeby zakończyć serię podstawową. Dodatkowo brakuje mi tego. Dodatkowo brakuje mi tej nowelki, co tam jest, ale to jest taki dodatek raczej chyba niż pełnoprawna wartość kolekcjonerska.
Ale także dobra. Dwie mangi. Najlepsze. Bardzo dobrej serii Death Note. Ósemka, dwunastka. Także to byłoby na tyle. Siema. Siema. Pokażę wam dzisiaj trochę paczek. Bo mi przyszły trzy. Dobra. Zacznijmy od największej. Na środku są książki. Dobra, otwieramy. Mamy to wszystko. I mamy 27 tom historii jeszcze złotówka. 27 tom opowieści ze szyjkiem Magiczne Oko oraz tom 32 Dom Pająków. Sprawdzi, bo tutaj ta złotówka. I to się okazało, że jest złotóweczka dla mnie. Także spoko, dwa tomiki do kolekcji. List z Belgii, prawdopodobnie autograf. W końcu coś nowego wróciło. O, i tak jak myślę. O, i bardzo fajny z Anderlechtu piłkarz. Jak widzę na karcie Agent Benito Raman. Taka oto kartka podpisana Benito. To był piłkarz m.in. Schalke, Borussii Düsseldorf. Znaczy Fortuny Düsseldorf, <laughs> jak tam Borussii. No. Także to był autograf. I tu jeszcze jest paczuszka z kartami. Ona mi chyba zajdzie na dziurę, żeby otworzyć. Dobra, otwieramy. W środku co ma, dobra. Dobrze, to mamy to. Odkładamy to tu. Otwieramy, już widzicie też gratisy. Tu trochę gratisów. Zacznijmy od gratisów może. Sergio Ramos na karcie 11-12 bazówka. Otamendi na karcie z FC Porto, Casillas i Ashley Young. Także to są karty, które dostałem w gratisie. Teraz pokażę wam te, co kupiłem do mojej kolekcji, do moich kolekcji.
Po kolei. Signature Style Giovanni Reyna. To jest sezon 2021 bodajże. Nie piszę. No, także na razie to jest taka karta. Fans Zakaria z kick-offu. Multiple z Francji. Fans Lustig z kick-offu. Z top klasu mamy też Play PSG, Play Liverpoolu, Rüdigera i Gola bardzo też tego, także takie rzeczy dzisiaj doszły. Także no trochę kartek, autografik i dwie książeczki małe. Także trzymajcie się, elo.